Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, dzisiaj jestem bez makijażu, a to dlatego, że mam kilka nowości i kilka tych samych kosmetyków, więc zrobię sobie z Wami takie get ready with me i przy okazji będzie tych test nowości. Dobra, na speedzie pokażę Wam, jakie mam nowości i będziemy testować. Mam nową maskarę z Essence You Better Work Light Definition Mascara Gym Proof, Waterproof. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Mam BB krem multifunkcyjny, matuje i wygładza, nawilża, dopasowuje się, wyrównuje kolory, ukrywa niedoskonałości, nadaje promienny wygląd, wszystkie typy cery. Zobaczymy, to jest krem z Biedronki. Mam również taką krem, ten krem BB jest z BeBeauty. Mam również z Eyebright, mam Eyebright Pencil, to jest z Bell, z Biedronki. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. I mam pomadkę matową z Bell Matte Liquid Lips. Matowa pomadka w płynie w numerze 303 Love Story. I mam coś takiego z Flos Laboratorium Angelic Diamond Shimmer Dust Lip Care. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. No dobra. Mam jeszcze taką paletkę z Avonu. I mam paletkę z Vivo. Dzisiaj wykonam taką. To jest Neutral Eyeshadow Palette. Dobra, dzisiaj wykonam taki mega prosty makijaż. Jakbym się dziwnie patrzyła, to dlatego, że tu na dole mam też lusterko. No to co? Zaczynamy. Zobaczymy, jak się te kosmetyki sprawdzą. Nie używam dzisiaj bazy, bo chcę zobaczyć bazy i korektorów, bo chcę zobaczyć, jak się ten korektor będzie sprawdzał. No dobra, jedziemy. Aha, i nie wiem, czy znacie, czy nie. Mam taki pędzel z Avonu. Tutaj jest gąbeczka. A tutaj jest pędzel do pudru. Ok, dobra, to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. No to co, zaczynamy. Zaczniemy od bazy na powieki. To jest Sephora Beauty Amplifier. Tak wygląda ta baza. Znacie ją dobrze.
To jest w formie takiego matowego cienia, można powiedzieć. Dobra. Baza nałożona. No to lecimy z kremem. Krem kosztował chyba 12 zetów w Biedronce. Jakoś tak. Dobra. Konsystencja jest taka. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że coś... O, to mi się coś wylazło. Dobra. Czyli krycie jest na czym sprawdzić. Dobra. Tutaj mam małe lusterko, więc ja będę się do tego lusterka malowała. No i lecimy z tym koksem. Zobaczymy sobie. Co mogę powiedzieć, jest mega, ale to mega nawilżający i zachowuje się jak krem, nie jak podkład. Zobaczymy, jak będzie. Dobra. I teraz spróbuję rozłożyć go trochę palcem. Co mogę na pierwszy rzut oka? On się zachowuje jak krem, jak widzicie. No, kryje dosyć, ale nie jakoś super genialnie. Ja sobie jeszcze jedną warstwę dołożę, bo tą warstwę chcę rozprowadzić już palcami. Tak na lato ja wolę lżejsze kremy, tylko odstawiam te podkłady. No dobra. A co mogę powiedzieć? Coś tam zakrył. Natomiast, no to słuchajcie, no od kremu BB dużego krycia nie można prosić. Ja jestem, jak widzicie, dosyć czerwona, ale no, wszystko mi tutaj widać. Widać mi te blizny. O, zobaczcie. Te blizny są widoczne tutaj. No, krycia nie można od niego wymagać, bo to jest krem BB. Zobaczymy, jak się będzie dalej sprawdzał.
Okej, dobra. Idziemy dalej. Ja teraz przypudruję twarz. To nie będzie jakiś mocny. Właśnie chcę tak w miarę delikatnie. Chodzi o to, żeby mi się bronzer, róż i rozświetlacz nie przykleił. Żeby właśnie tak się ładnie rozprowadził. Tutaj korzystam z lusterka. No dobra. Tak to wygląda. Okej, dobra. Teraz rozświetlacze to łączę te dwa. Okej. Dobra, jak widzicie, twarz jako tako zrobiona. Teraz na szybko zrobię brwi. Jak wiecie albo nie wiecie, ja brwi robię dosyć, staram się przynajmniej brwi robić delikatne. No, niestety nie zawsze mi to wychodzi. Uhu. Patrzcie, jak tu jestem oświetlona, bo tutaj mam okno, tu jest ciemno, dlatego będzie wam się wydawało, że tu jest ciemniej, ale nałożyłam raczej taką samą ilość. No dobra.
Teraz wosk. Używam tej palety z Lovely, jakby ktoś nie wiedział. To jest ta wyjazdowa paleta. Ok, dobra. Brwi zrobione. Takie mega szybkie. No okej, dobra. Mój makijaż chcę zrobić tymi fioletami. Okej. Więc zrobię lekką bazę i przejdziemy dalej. Biorę taki płaski pędzelek. Biorę tą Neutral i biorę ten Peach Cream. A tak, Peach Cream. I ten Peach Cream nakładam w załamanie. Ale tylko i wyłącznie w załamanie. Nie nakładam go na całą powiekę, bo chcę, żeby te cienie się wybijały. Więc robię taki delikatny, szary podkład. Dobra. Okay. No i dobra, przechodzę do tej paletki. Jedynka posłuży mi w kąciku. Dobra. Ok, jedynkę na razie zostawiam, biorę tą dwójeczkę i nakładam ją w załamanie. Ok, widzicie, bardzo mnie to cieszy. No, tutaj jest inne światło, dlatego o, to oko będziecie widzieć, to tak średnio. Ale uwierzcie mi na słowo, że wszystko będzie tak samo. Dobra, mam taką bazę zrobioną, <clears throat> więc teraz biorę ten cień numer 4. Nakładam go na pędzel i nakładam w zewnętrzny kącik oka. Uhuhu. Dobra, widzicie? Okay. Dobra.
Ok. Tak to wygląda. Dobra. I teraz słuchajcie, biorę jakiś płaski pędzeleczek. Taki. Dobra, może być. Biorę tą trójeczkę i nakładam na o tu, na dolną linię rzęs, ale tylko tak do połowy, dlatego że drugą połową takim pędzeleczkiem, czyli mniejszym, nałożę czwóreczkę. Czyli połączę górę z dołem. Ok. Tak to wygląda. Wiem, ten makijaż może się wydawać dość ciemny, no ale dobra. Dzisiaj mi taki wyszedł. Dobra, jest w porządku. To oko jest takie same. I tą jedynkę biorę najmniejszy pędzel, palec, przepraszam. I nakładam go w kąciki. Dobra. Teraz na jakąś mokrą bazę, co by tutaj zrobić? A wiecie co? Trochę specyficzny, ale wezmę ten iOS i nałożę go na środek powieki. Dobra. Wezmę ten Sweet Toffee. O, ten. Na palec.
Wezmę sobie lusterko i postaram się go nałożyć taką porządną ilość. No, dużo to się nie udało, ale zawsze coś. Ok, Sweet Toffee. Dobra. Ok, tak to wygląda. I na tym skończę makijaż oka. A nie, przepraszam. Jeszcze jedno. Przetestujemy ten Eye Bright Pencil. Zobaczymy. Mam z Catrice taką kredkę i mam taką kredkę z Bourjois. Zobaczymy, jak się sprawdza. To jest Bell. Też kupiłam w Biedronce. Ale teraz trochę was... Ła. Nie, tak nie mogę. Tutaj mam lusterko. Słuchajcie, kredka maluje bardzo dobrze. Zaraz wam pokażę. Aha, dobra. Pokazać pokażę wam, ale to za sekundę. Okay. Dobra. Zobaczcie, jaki ładny efekt. Pięknie. Kredka mi się łamała. Trochę za dużo jej wycisnęłam. Dobra. Zrobię to także. Ups. Dobra. Także kredkę Wam bardzo polecam. Jak widzicie, pięknie namalowała mi tą linię wodną. Dobra, tak wygląda makijaż. Ja się do Was przybliżę. Początek makijażu. Nie będę go spryskiwała, dlatego że chcę zobaczyć, jak wytrzyma ten podkład. No okej, dobra, słuchajcie, przejdźmy teraz do tuszu. Zobaczymy, jak się sprawuje.
Szczoteczkę ma taką silikonową. Jest to coś po polsku nie ma. No to zobaczmy, jak będzie malował. No wiecie co? Wydaje mi się, że... O, okej. Teraz doblendowałam. No. Nie wiem, czy mówiłam, czy nie. Szczoteczka jest silikonowa. No zobaczymy kolejne warstwy, ale tusz mi się wydaje bardzo ładny. No, no, no. Zobaczymy. Ładny jest. Ja się staram. Okej. Dobra. No, słuchajcie, powiem wam, że jestem w szoku, ale tusz jest naprawdę boski. Szczoteczka jest fajna, łatwo się nim maluje, bo łatwo. No. Szału nie ma, ale to ma być taki tusz bardziej codzienny. No, powiem wam, że efekt mi się podoba. No dobra, kochani, tak wygląda makijaż oczu. Teraz została nam pomadka. I tutaj pomadkę mam, tak jak już wiecie, Bell Matte Liquid Lips. I mam ten shimmer. Teoretycznie pomadka ma być matowa. Ja się tu do Was lekko przybliżę. Kolor wygląda tak. Pachnie tak mocno i cukierkowo. Chyba tak. Chyba pachnie cukierkowo.
No dobra, nałożyłam jedną warstwę. No i czekamy, czy będzie mat. Jeszcze tutaj dołożę, dobra. Czekamy chwilę, aż to zastygnie. A ja Wam przeczytam odnośnie tego shimmera. <clears throat> Shimmer do ust Angelic Diamond. Shimmer o delikatnym diamentowym odcieniu idealnie podkreśla i rozświetla usta, zapewnia lśniące wykończenie makijażu i efekt połyskujących ust. Pielęgnacyjny produkt o bogatej w kompleks 7 olejów w formule odżywia, nawilża i regeneruje skórę ust. Lśniące drobinki o właściwościach odbijających światło rozświetlają i optycznie powiększają usta, sprawiają, że wydają się pełniejsze i bardziej istniejące. Transparentny, diamentowy odcień dostosowuje się do każdego koloru ust. Jako samodzielny kosmetyk i jakoś wykończenie makijażu. Dobra, matowa pomadka wyschła. Test. No, powiem Wam, że fajnie. To troszkę się odbija, ale to wiecie, prawdopodobnie nadmiar. No dobra, zobaczmy sobie ten shimmer. Jak on wygląda. Jest w takim opakowaniu. Ja go nałożę palcem. Dobra, nałożyłam sobie tyle. I ja go nałożę tu, tylko na środek. Słuchajcie, nałożyłam go. Wyjechałam przy okazji. Dobra, nałożyłam go niewielką ilość.
Nie wiem, czy ty widzicie to. Zobaczcie, jak się świecą te usta. Z matowej pomadki stała się błyszcząca. Zobaczymy, czy będzie zmienić właściwości. No, efekt mi się bardzo podoba. Nie wiem, jak Wam. Dobra. Ja sobie ogarnę tylko włosy. Witam Was, kochani. Słuchajcie, dobra, to by było na tyle. Jak widzicie, makijaż się przedstawia tak. No co do podkładu kremu, no niestety nie kryje. To jest total hiper taki krem. No ale na lato, jeżeli ten, to wydaje mi się, że może być ok. Co do pomadki, to podoba mi się. Cienie, no jak widzicie, nie są złe. Tusz, zobaczymy, czy się sprawdza. Także dam Wam znać. Oczywiście wszystkie kosmetyki będą na blogu wypisane z linkami. Dam Wam oczywiście znać, jak mi się to sprawdza. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dzięki za wszystkie łapki, subskrypcje i komentarze. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!